Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Odpowiedzialność członków zarządu przed samą spółką. W ostatnim filmiku mówiliśmy o odpowiedzialności członków zarządu przed wierzycielami spółki za długi, które zaciągnęła spółka. Tym razem powiemy sobie o odpowiedzialności członków zarządu przed samą spółką za ich działanie, które wyrządziło szkodę spółce. Członek zarządu odpowiada za szkodę wyrządzoną spółce swoim działaniem, ale także zaniechaniem, które jest sprzeczne z prawem bądź postanowieniami umowy spółki, chyba że nie ponosi za to winy. I tutaj także adnotacja, że jeżeli to wspólnik jest członkiem zarządu, to będzie on ponosił odpowiedzialność przed spółką na takich samych zasadach jak każdy inny członek zarządu. No dobrze, czyli za co faktycznie członkowie zarządu będą odpowiadać? Mamy szeroki wachlarz możliwości. Po pierwsze, członkowie zarządu będą odpowiadać przed spółką za szkody wyrządzone czynami niedozwolonymi. To są takie działania jak fałszowanie faktur, fałszowanie sprawozdań finansowych, czy choćby tunelowanie majątku spółki do prywatnej kieszeni członka zarządu czy kogokolwiek innego. To są kwestie, które intuicyjnie rozumiemy, ale członkowie zarządu będą też odpowiadać za szkodę spowodowaną spółce w ramach wykonywania swoich obowiązków przewidzianych w kodeksie spółek handlowych. Obowiązkiem członka zarządu jest prowadzenie spraw spółki i reprezentacja spółki. Jeżeli w tym obszarze członek zarządu swoim działaniem lub zaniechaniem wyrządził spółce szkodę, to także będzie odpowiadał. Możemy sobie wyobrazić sytuację, gdzie członek zarządu zobowiązany do prowadzenia spraw spółki zaniechuje podjęcia jakiegoś działania, w wyniku którego spółka doświadcza szkody. Najprostszym przykładem jest sytuacja, gdzie spółka jest przedsiębiorcą, jest nastawiona na zysk i członek zarządu powinien działać w ten sposób, by dążyć do uzyskania zysku dla spółki, którą zarządza. Jeżeli takich działań zaniechuje, to może to rodzić odpowiedzialność odszkodowawczą członka zarządu wobec spółki, czyli spółka będzie mogła pozwać takiego członka zarządu za to, że nie podjął działań, które w oczywisty sposób powinien podjąć, żeby spółka miała szansę na zysk. Oczywiście jest jeszcze szereg innych obowiązków przewidzianych przez Kodeks Spółek Handlowych, nie będziemy ich tutaj wszystkich po kolei wymieniać. Może wystąpić także dodatkowy katalog obowiązków przewidzianych w samej umowie spółki. To znaczy umowa spółki przewiduje, jakie działania powinien podjąć członek zarządu, bądź od jakich działań powinien się powstrzymać członek zarządu, żeby swoim działaniem nie narażać się na odpowiedzialność odszkodowawczą wobec spółki. Czyli w umowie samej spółki może znaleźć się taki dodatkowy katalog obowiązków Dla członków zarządu, których niedochowanie będzie powodowało odpowiedzialność odszkodowawczą członka zarządu wobec spółki za to, że nie dochował tych obowiązków. Oprócz tego mamy ustawy sektorowe, które przewidują cały szereg jeszcze dodatkowych obowiązków dla członków zarządu, których niedochowanie może powodować odpowiedzialność członka zarządu wobec samej spółki. Takie obowiązki nakłada ustawa Prawo rynku finansowego i kapitałowego, ustawa Prawo monopolowe, słynne RODO, prawo upadłościowe i szereg innych ustaw. Oprócz tego mamy szczególną kategorię odpowiedzialności członka zarządu wobec spółki, która wzbudza duże zainteresowanie w praktyce, a mianowicie odpowiedzialność członka zarządu za skutki nietrafionych decyzji biznesowych. To jest sytuacja, gdzie członek zarządu podejmuje jakąś decyzję, która powinna spółce przynieść zysk, ale okazuje się ona nietrafiona i w efekcie występuje szkoda po stronie spółki. Spółka ponosi jakąś dotkliwą stratę. Do niedawna odpowiedzialność taką można było przepisać jedynie na podstawie orzecznictwa. Obecnie mamy już to wprowadzone w formie ustawowej, a więc w kodeksie spółek handlowych znajdują się przepisy, które wskazują, że członek zarządu ma obowiązek dołożenia należytej staranności wynikającej z zawodowego charakteru jego działalności. Rodzi to więc odpowiedzialność za nietrafione decyzje biznesowe w sytuacji, gdy członek zarządu przy podejmowaniu takiej decyzji biznesowej nie dołożył należytej staranności. Jednocześnie ustawodawca wprowadził możliwość zwolnienia się z takiej odpowiedzialności, jeżeli członek zarządu, działając w sposób lojalny wobec spółki, działa w granicach tzw. uzasadnionego ryzyka gospodarczego. W szczególności, jeżeli podejmując daną decyzję biznesową, oparł się na opiniach ekspertów, którzy powinni się wypowiedzieć w danych okolicznościach. Tak więc ustawodawca daje pewną furtkę członkom zarządu do uwolnienia się od odpowiedzialności za błędne decyzje biznesowe. Jak długo będzie mógł członek zarządu wykazać, że działał w granicach uzasadnionego ryzyka gospodarczego, tak długo nie będzie odpowiedzialny za szkodę, którą wyrządził spółce poprzez podjęcie błędnej decyzji biznesowej. W praktyce oznacza to, że członkowie zarządu bardzo często obwarowują się opiniami ekspertów po to, żeby w przyszłości móc wykazać, że nawet jeżeli decyzja biznesowa była nietrafiona, to podejmowali ją na podstawie informacji, analiz i opinii, które powinny być w danych okolicznościach uwzględnione przy dokonywaniu starannej oceny ryzyka gospodarczego danej decyzji biznesowej. To w skrócie jest nazywane Business Judgment Rule. Także pamiętamy, że w praktyce członek zarządu musi działać, ponieważ obowiązek działania w celu maksymalizacji zysku jest częścią obowiązku lojalności wobec spółki. Jest to nazywane zasadą wykorzystywania korporacyjnych szans spółki, tak zwane corporate opportunity. I skoro takie działania biznesowe podejmuje, to powinien się zabezpieczyć w ten sposób, że pozyska opinię ekspertów z danej branży, które zabezpieczą go przed odpowiedzialnością w sytuacji, gdy podjęta przez niego decyzja biznesowa okaże się błędna i narazi spółkę na straty. Takim praktycznym wnioskiem zakończymy dzisiejszy filmik i widzimy się w kolejnym filmiku dotyczącym spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Dziękuję.